Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Naprawdę mam mało czasu, muszę się śpieszyć, bo zaraz przyjdzie moja koleżanka, która będzie nam robiła zdjęcie. Przyjedzie też szybko moja mama, muszę ją pomalować. Dzieci zaraz rozpoczną lekcję online i jak tylko skończą, to lecimy na zdjęcia. Do dziś była przepiękna pogoda, prawie 20 stopni, mieliśmy wiosnę, a dzisiaj, kiedy mamy robić zdjęcia, jest troszeczkę pochmurno, ale możliwe, że do zdjęć to jest o wiele lepsza pogoda. Muszę zacząć od szybkiego makijażu Laura Mercier Baza. Nałożę ją szybciutko, żeby właśnie na zdjęciach wyglądać naturalnie. Wczoraj nałożyłam sobie troszeczkę maseczek i ta skóra jest lekko podrażniona, tym bardziej, że zbliżają się też moje kobiece dni i wiadomo, jak to jest, kiedy zbliżają się takie dni, że nie wyglądamy najlepiej. Przynajmniej ja tak mam. Odczekam kilka sekund. Za ten czas, kiedy będzie się wchłaniała baza, która świetnie nawilży i przygotuje moją skórę, poza tym ona się robi taka od razu pięknie rozświetlona, nałożę sobie biżuterię. I nie wiem, czy te dwa zestawy, chyba to jest za dużo. Nałożę sobie to i bransoletkę na pewno. Pamiętajcie, że na tą biżuterię Happiness Boutique macie zniżkę do 8 marca. To znaczy zniżkę macie zawsze i możecie z niej skorzystać na hasło Beatrix Life, ale jeśli do Dnia Kobiet skorzystacie z tej zniżki, to dostaniecie jakiś produkt gratis, niespodziankę. Dzisiaj nałożę sobie tak ten łańcuszek z kuleczkami, on jest bardzo ładny i on jest taki podwójny. Wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. O, i myślę, że z tą mapą, albo nawet i bez, mogłabym ściągnąć dzisiaj tą mapę. O, i zostawić tylko ten, tak. I tak właśnie zrobię, żeby nie było tego za dużo. To właśnie ściągnę sobie tą mapę. Druga część makijażu to mój podkład i dziś to będzie Photo Ultra Isdin Active. To jest filtr 50, który ma taki kolor. Widzicie, to jest, on ma odcień podkładu. Pięknie wyrówna kolor skóry, fajnie nawilży, ona też jest taka rozświetlona. No i chronimy twarz przed szkodliwym działaniem promieni słonecznych. Dlaczego taka propozycja właśnie zdjęć? Dlatego, że moja mama tutaj zatrzyma się krótki czas, nie będzie długo tutaj u nas we Włoszech i będzie wracała do Polski. I chciałam jej zrobić taką niespodziankę właśnie, żeby zrobić zdjęcia z dziećmi. Ona z dziećmi, żeby to, o właśnie przyszła moja mama. I później na przykład opublikować jakąś książeczkę albo zdjęcia w prezencie. Znaczy zdjęcia wie, że są, ale nie wie o reszcie. Cześć mamusiu! Ja się właśnie maluję, a później pomaluję Ciebie, dobra?
Gabriele! Parę takich rzeczy, co tak.
Mi attacchi
Ma perché non c'è ancora?
Mi attacchi le cuffie.
Teraz nałożę sobie podkład z Annabelle Minerals, bardzo go lubię. On dodatkowo też chroni skórę przed szkodliwym działaniem promieni słonecznych. Po drugie wygląda bardzo naturalnie i nie lubię na zdjęciach właśnie, kiedy tego podkładu jest zbyt dużo i ta twarz robi się taka zmęczona i ciężka, także wolę nałożyć mniej i żeby była taka właśnie naturalna. Kiedy twarz jest fajnie już przygotowana, sięgam po rozświetlacz Mesauda, mój ulubiony rozświetlacz. Po prostu przepięknie przygotowuje tutaj w taki naturalny sposób kości policzkowe. Pięknie je rozświetla. I one w taki naturalny sposób odbijają światło. Zobaczcie, jaka różnica. Oczywiście rozświetlimy tutaj. Ekspresowy jak zwykle makijaż. Oczywiście moja paleta z Benefit Pink. Wymodeluję twarz. Już od razu ta twarz wygląda zupełnie inaczej. Może lepiej, żebym sobie tutaj nałożyła coś, żeby ochronić tą moją białą koszulę, bo nie chciałabym, zanim zrobię zdjęcie, żeby ona już była zniszczona. Teraz to dopiero śmiesznie wyglądam. Róż i to jest Dainty Mineralized Blush z Maca. Uwielbiam. Też tak delikatnie rozświetli policzki. Wiecie, jak to jest? Myślałam, że sobie dzisiaj wszystko zrobię na spokojnie, przygotuję się na spokojnie, będę miała czas, a na koniec zrób śniadanie dzieciom, poucz się z dziećmi, posprzątaj dom, zrób obiad, posprzątaj po obiedzie i tak mi zeszło, że teraz właśnie mam wszystko skończyć w pośpiechu. Ale ja bardzo często maluję się właśnie w pośpiechu, więc nie ma problemu. Zrobimy to ekspresowo, włosy też. Już zresztą twarz prezentuje się o wiele, wiele lepiej. Wystarczy kilka pociągnięć i od razu wygląda się lepiej. Gabriele lekcję ma z tyłu. Teraz tak na szybko. Biorę paletę z Anastazji i kończymy oko.
Przyjechał kurier i dostałam naprawdę niesamowicie dużą paczkę od Hello Body i zobaczcie, ile tu jest wspaniałości. No jestem bardzo ciekawa. Jest tutaj ta seria do ciała, której jestem naprawdę bardzo ciekawa. Na przykład to jest Shimmering Body Cream i to powinien być taki balsam, który wewnątrz ma drobinkę taką rozświetlającą. No, ma piękny kokosowy zapach, także ten balsam na pewno pójdzie w ruch. Tutaj też bardzo ciekawił mnie szampon do włosów. Taki duży format, 200 ml, także to też bardzo mnie interesowało. O, mamy tutaj też maseczkę do włosów.
Skrab do ciała, jak się nie mylę, Coco Glam. Fajnie, że tak dbają o szczegóły, że przy każdym opakowaniu, jak otwieramy, jest też jakaś dla nas wiadomość. Ja lubię takie szczegóły. O, jaki on ma zapach kokosu, a jaki kolor. <laughs> Bardzo fajny. Także takie skraby lubimy, tym bardziej, że się zbliżają wakacje, odkrywamy nogi, ciało i trzeba to ciało doprowadzić do porządku.
Zależało mi
Właśnie tym razem przetestować kosmetyki bardziej do ciała, bo kosmetyki do twarzy miałam już możliwość przetestowania dwóch i chyba nawet tutaj są one. O, ten już miałam okazję przetestować i powiem Wam, że jest tak delikatnie, tak fajnie nawilżający, że myślę, że mogłaby go używać i moja córeczka, która ma taką bardzo delikatną skórę i suchą, także zobaczymy, czy u niej się będzie sprawdzał. Później mamy tutaj kokos lim, tutaj mamy olejek do ciała taki wyszczuplający, też wygląda ciekawie. Kremowy peeling do twarzy, który oczyszcza i przyspiesza regenerację skóry. To, co mi się podoba w tych kosmetykach, to na pewno packaging, bo jest bardzo taki minimalistyczny, fajne opakowania. Nie są testowane na zwierzętach, mają tutaj naturalny skład. Mamy tutaj też rozświetlający krem pod oczy. Też bardzo ciekawy produkt. Zobaczymy. Mamy tutaj też krem do twarzy i tutaj mamy olejek z awokado, ekstrakt z amarantusa.
Trzymy.
No, zapowiada się fajnie. Ciekawa jest ta seria. W tej serii mamy też tą oczyszczającą, matującą maseczkę, którą też już miałam okazję kiedyś przetestować. Mamy też oczyszczającą piankę. Z tyłu słychać mojego syna, który robi lekcję. Mamy tutaj też... Mamy tutaj maseczki do twarzy. Mamy ich aż 4 wewnątrz. Także paczka ogromna. Bardzo się cieszę, że będę miała możliwość przetestowania tych wszystkich produktów.
Aha, bo ty sobie też robisz.
Ja będę później dodała... Nie, to nie robię zdjęcia.
To by było też fajnie, jakbyś tam widział coś kolorowy masz.
Jak wolisz. Ja muszę sobie rozczepać te włosy, bo one są...
Na ostrość na kwiatka
Tylko na tle. Może tego murku spróbujemy.
O, ale nie wiem, czy te kwiaty też będą pasować w tym momencie. Mogą.
Jakby je bardziej oparła tak na nogach.
Tak, tak bardziej na bok.
O, tak, o. Mhm. O, tak, super.
Ślicznie. O, bardzo ładne będą takie zdjęcia.
Pięknie.
Ślicznie.
Jak ładnie wygląda twoja mama w tych upiętych włosach. Bardzo ładnie.
Też bardzo lubię, jak ona, moja mama sobie tak potrafi właśnie fajnie upiąć.
No. No, super.
Patrz na Anastazję.
Sole. <laughs>
Gdzie ty słońce widzisz?
Aha.
<laughs> Zimno, zaszło słońce, cały tydzień 20 stopni było, a dzisiaj...
Po godzinach jednak zamknięta cały czas w tym ciemnym pokoju.
No mieliśmy ją tylko od Santa Lucia. Mój mąż to ja powiedział, że powiesi, to wiesz, nie trzeba mu przypominać codziennie, nie? Powiedział, że powiesi.
Aha, od Santa Lucia.
Ja ją powiesiłam na początku takim sznurem, liną i dopiero później się zreflektował i wziął, wreszcie przywiercił. O, i pokaż się w tym krawacie.
Ma si gela!
Ty co te latol?
Gela.
Kwiaty mi pospadały. Gabriele, daj. Anastazja, correte ancora una volta, vi devo prendere con video. <laughs> Nie, nie, ja cię biorę też na zdjęcie, nie robisz zdjęcia im.
Dobra, ja się przesuwam, wychodzę z planu. Nie, nie. Wiesz? Aha, no zdarza się.
No jeden, drugi, o, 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 o. <laughs> Niestety nie nagrałam tego, jak weszliśmy też na łódkę czyjąś i było zabawnie.
A,
Szkoda niestety, ale zdjęcia będą, zdjęcia będą i było zabawnie.
będą udokumentowane.
<laughs> Anastazja z babcią pozują, a Gabriele już się znudził. On jak ma zrobić zdjęcie, to cierpi, miny robi, zamyka oczy. No, a dziewczyny pozują. Słoneczko nawet nam wyszło. <laughs> Śmiechu jest trochę.
O, Gabriele, pięknie.
Ale fajne, wreszcie Gabriele robi zdjęcie. <laughs> I się uśmiechajcie tak jak wcześniej.
Albo zdjąć całkiem, albo ubrać.
Bo to tak na pół to wygląda, że...
No, no, la tua schiena deve essere solo mia No, lì facciamo la schiena.
O. <laughs> Aga. Nie jest tak najwygodniej.
No,
Powiedz mi, gdzie mam podejść.
Wiesz co, Gabriele, usiądź bliżej Anastazji.
Siamo troppo staccati. Vieni qua.
Più vicino, però state attenti che non mi cadate.
Okej. No właśnie, o.
Dritto.
Otwórz oczka, patrz na mnie, nie patrz,
Apri gli occhi.
Gabri!
Non riesco, c'è troppo sole.
patrz na mnie, to nie będzie ci słońce raziło. Patrz na mnie, Gabriele.
Gabriele, guarda qui.
O, super. Otwórz oczka.
Guarda.
O, tak. O, widzisz?
Guarda.
Ma come si chiama questo comico?
Nie, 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 dobrze, bo robię w tym pionie.
Anche la merenda.
Okej. Pracy.
Spaghetti. Formaggio.
O, fajnie.
Sì.
O, tak. O, do tyłu głowy pięknie.
Wróciliśmy z sesji zdjęciowej. Dzieci wróciły, przebrały się i są już tak głodne, bo było troszeczkę dzisiaj zimno w porównaniu do innych dni. W ciągu ostatnich kilku dni było naprawdę bardzo ciepło, a dzisiaj tak spadła strasznie temperatura. Podobno ma padać deszcz też jutro. Zdjęcia myślę, że wyszły bardzo ciekawie. Uwielbiam robić zdjęcia z Agnieszką, bo ona podchodzi do tego bardzo profesjonalnie, ale też nie tak zbyt poważnie. Powoduje to to, że nawet moja mama, która na początku bardzo się stresowała, trzęsła i nie umiała opanować mimiki twarzy, z czasem się zrelaksowała i potrafiła przypozować przy tych zdjęciach tak bardzo okej i naturalnie, bo właśnie na takich zdjęciach wychodzimy najlepiej.
Gabriele chodzi ze zgrzewką wody. <laughs> Już gotowy w piżamie, do spania prawie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Pamiętajcie o promocji na biżuterię. Możecie skorzystać z mojego kodu zniżkowego. Film dobiegł końca. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Powiecie cześć? Nie, Anastazja jest zła, bo mama przyciszyła bajkę na chwilę, bo jak nie, to byście mnie nie słyszeli i po prostu dzieci nie rozumieją, że już po oglądnięciu 100 tysięcy razy tej samej bajki, tej samej piosenki rodzice nie dają rady. My się z Wami żegnamy, to znaczy ja się z Wami żegnam, bo oni mają broncio. I widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!